Dobrze, że reszta jest słaba.
Jaki wynik?
213.
213 do 0.
Ile jeszcze?
5 sekund.
Dawać.
Dobra, przejąłem, biegnę.
Snik.
Frontowe, jeden. Front jeden.
Front, front.
Zabiłem.
Na schodach
Czerwonych dwóch, jeden padł.
Nie, dwóch.
Kurwa.
Zabiłem. Czerwone są.
Na czerwonych dwóch. Dwóch. I tam się ogólnie pchają tymi czerwonymi.
Pixie przesuń.
Na frontowych jeszcze jeden.
Jeszcze jednego zabiłem na czerwonych, ale mnie dorwał typek.
Na czerwonych bez obstawy dawać ktoś tam.
Czerwone będą wchodzić.
Ty...
Pod flagą już są.
Kto tyłem wbił?
O, na frontowych. Dwóch.
Ej, kwietniki, kwietniki.
Już tutaj mam.
Kurwa, na schodach zabił mnie ten bystrzak.
Już jest przebieg. O, no, przebieg.
Jest, biegnie, uważaj, Pix, prawa strona, szatnia. Lewa raczej. Na plecy ci będzie wchodził.
Kurwa, ja jestem na środku hali, nie?
Przy fladze siedzą.
Prawe kwietniki.
Dostał.
Dwóch, prawa strona.
Sklep.
Sklep.
Jeden, jeden leży.
Dostali tam dwa najdy. O kurna, no. Dobra, bierzemy B.
Ktoś tu z tyłu strzela, kto to?
Gdzie jest? Ja idę schodami do góry.
Idą, idą, uważajcie tam, skupcie się. O, czerwone, czerwone jeden do dobicia będzie,
A, prawą.
Dobra, biorę czerwone.
wychodzi.
Prawą trzech tutaj idzie koło pociągu na tej głównej hali.
Dwóch czerwone. Dwóch czerwone. A ten na czerwonych czy nie?
Ej, na froncie jeden, do dobicia.
Padł na czerwone. Padł na czerwonych. Drugi czerwone. Zabij mnie.
Ej, tylnie.
Dzięki.
Tylnie, pomóc.
Nikt tylnych nie kryje.
Ja pilnuję, był na schodach.
Kurwa, dałeś mi tylnik.
Jeszcze jeden.
Nie, nie. Ale na schodach wychodzi i strzela.
Rickson, gdzie ty jesteś?
Kurwa, na dole.
Wszyscy są tam na C. Bo ja byłem na C teraz.
Bardzo dobrze.
No ja tu zabiłem jednego.
Można schodzić na dół.
Ciężko z zejściem, już tam są, przy tych kwietnikach na dole.
Zabił mnie, czerwone.
Tylne jedne.
Na tylnie jeden przeszedł.
Dobra.
Serafin nad tobą.
Dobra, ja idę na czerwony. Tak, na czerwonych jeszcze jeden.
Kurwa. Pod spodem w tych... O właśnie tu.
Oj, jest tam czerwony, uważajcie.
Przy tylnych schodach na dole są. Na windach tych.
Dobra, kryjemy swoje na razie. Chwilę, uspokójmy.
Na czerwonych jeden. Dwóch, dwóch, dwóch biegają na czerwony. Granatniki walą.
Jeszcze jeden do dobicia, zabijcie go, zabij go, zabij. Dawaj go, co jest, kurwa?
Kurwa!
Podnoś. Jeszcze jeden na czerwony.
Trzech!
No ja pierdolę, czerwone ogólnie, pchają się.
Front padłem. Za foto jeden.
Foto, foto.
Czerwone dużo, nie wiem czy nie wszyscy nawet, kurwa.
Za foto wciąż. Wsparcie leży.
Granaty, granaty rzucać kto ma.
Zdjęty.
Granaty.
Szatnia.
Tyły, ktoś ma?
Frontowe dwóch.
I co za 9 ticketów będzie?
7 jeszcze.
Kurwa mać.
Da, weź mi, gdzie jest
Na tylnych na
Rickson, podnieś.
jakiś link?
dole jest.
Padł jeden na dole.
Idzie, idzie dwóch.
Gdzie jest jakiś link, Pixie?
Żyjesz, Rickson, żyjesz?
Znaczy...
Dobrze.
Good!
Jaki to jest link? Gdzie to można oglądać?
Front trzech podchodzi.
No dobra.
Na streamie można oglądać.
A, mnie przyblokowałeś, właśnie.
Dobra, zabiłem.
Podnoś. Jeszcze jeden chyba szczerze.
Granaty wrzucają na frontowych. Wchodzą, wchodzą na frontowe.
Z frontu wchodzą.
Pixie, apteka.
Zabici. Byłem gdzieś wchodzą.
A jakby weszli.
Uważajcie na tył.
Tylne schody.
Tak, będą tu na czerwono wychodzić. Obiłem ich mocno, dwóch serano.
Dobra, dwóch padło, jak było tylko dwóch, to...
O, to tych dwóch. Ta. Już nie zdążysz.
Podnosić cię? Nie, dobra, dobra.
Zrób im plecy, Serek, na czerwonych.
Ej, pociąg! Pociąg lewa strona, Rickson.
Czekaj, bo zrobiłem kurwa te... Pera tam rozstawiał jakieś gówno.
Zabijesz tego?
Oj, oj.
Ale strzelają do mnie.
Podnoszę.
Już zrezygnowali.
Przy mnie za koszem jeden leży, co padłem.
Kurwa, leżę po lewej. Nie wiem, gdzie goś był.
No.
Podnieś się, podnieś, podnieś.
Dzięki.
Ej, macie jednego przy wagonie.
A zabił mnie, bo na gwoździu byłem.
Gonię, zabijcie.
Leży.
Jest dół, dół. Dwóch.
Leży. Ktoś na środku jest.
Zit, masz tą relację, czy nie?
Frontowymi wchodzi chyba.
Nie, zabity, zabity.
Dobrze.
Zit, masz ten? Gdzieś tam można oglądać to?
Pociąg, pociąg lewa strona.
Nie znalazłem tego jeszcze.
Dixon. Pociąg tył. Leży, leży.
Dobrze jest.
To jak znajdziesz, to mów.
Kurwa, tutaj frontowe.
Widzę go.
Trzech.
Zaznaczyłem ich.
Padłem.
Lewa strona.
Czy czerwonymi może trzech wchodzić? Nie, dobrze.
Podbieg na tylne jeden.
Jeden wchodzi na czerwone.
On jest tam na dole.
Jakiś snajper tam pobiegł na te tylne.
Dobra, dobra, pilnujemy.
Kurwa, już ostatnia kreseczka zabrakło do tego C.
Na czerwony biegnie koleś.
Trzech idzie od C dopiero, nie?
Snajper.
Front, co się dzieje tam?
Czysto na razie.
Będą tu wbiegać co rano, trzech co najmniej. Z respa wychodzili dopiero.
Nie wiem, no widzę, że tu na dole raczej rządzimy. Jak na górze się nic nie dzieje, to...
Z lewej strony tu za białym bankomatem, trochę ubity.
Ospa to chudy.
Ej, oni są na tylnich.
Ale pod dołem.
Tam na dole siedzą.
To na tylnich, kurwa.
To robię im plecy.
Biegnę tam.
Są w lewym tunelu.
No.
Dwóch.
Oni mają beacona. W tej ciemni.
Dobra, idę do niej. A, jest! Jest tam, jeden już się odrodził.
No, zabity, zabiłem. Flix, rozwaliłeś im to ustrojstwo?
Dzięki.
Co im bierzemy, nie?
No. Lewa strona.
Pixie, ja schodzę.
Prawa strona na C.
Mhm.
Dużo.
Padłem na lewej.
Dobra.
Ja nie mam ammo.
Cofnij się, Serafin, cofnij.
O, granat! <laughs>
O nie.
Flixo, no dobra. Sebol, można na tobie?
Po prawej stronie.
Można.
Padłem. Serafin, masz tam dwóch.
Słucham.
Jeden po twojej lewej bezpośrednio.
Daj, dostałem. Z 320.
Tak, Piksu? Ja już gotowy, już wszystko czekam.
Kurwa, na środku tam się...
O, cienki respawn.
Kurwa, zabili mnie.
Dostał, dostał, dostał.
Co nasz znacznik stoi? Gdzieś w dupie.
Na tobie Serafin.
Dobra.
Ej, już idą prawą stroną od C.
Rickson. Sebol na tobie. Nie.
Rozciągam na lewą.
Rickson, dawaj na te czerwone.
Ja dostałem, Mortis.
Gdzie? Zabijajmy.
Zaraz podniosę.
Dzięki.
Frontowy ktoś jest?
Ła! Kurwa, ciężko się strzela bez tego spotowania tak na daleko.
Lewa strona trzech.
Wiem, wiem, w wagonie jest.
W wagonie jest. Po lewej stronie przy czerwonych.
Kurwa, zabił mnie też.
Strzel.
Nawet go nie widziałem, chuja.
Czerwonymi trójka szturmuje.
Idzie tak, no już padli.
To Robson na tobie.
Rickson ich tam bije.
Kurwa, z noża go już ciąłem. Zabili się sami, dwóch. Na czerwono. Tak, z noża go ciąłem. Czterech, pięciu, sześciu.
Idą czerwonymi?
Jeden na tyle. Jeden na tylne przebiega.
Dawajcie tam najdę, wchodzą wszyscy czerwonymi. Już więcej niż czterech.
Dwóch zdjąłem.
Uuu. Dobra, leży.
Dobra, zdjęci. Dzięki.
Podnoszę kogoś. Dobra.
Dom.
Wygrywa?
Jest. Potwory.
W kiblach.
Prawo za pociągami.
Ej, nie stawaj, Snika, nie stawaj. Kurwa.
Za pociągami po prawej.
Jest w kiblu.
Co jest?
No to u nich jest ten, główny ten.
Równy cheater.
No.
O kurwa, dwóch tam, no.
Cofam.
Idą, idą ostro.
Prawa na C.
Obici wszyscy.
No, jeden padł na czerwonych, jeszcze jeden.
Na czerwonych dwóch zabiłem.
O.
Dobra, chyba czysto.
To gitara. Uciekłem.
Dobra, C zajęty.
O, widzę, żeście C wzięli.
Z tym... A, już czyste te czerwone, tak?
Tam już tak.
A, idą, idą lewą tu. Grubo. Jest się wylać.
Idą środkowym tunelem.
Lewą idą.
<laughs> No, pięknie, zajebisty mecz.